Dzień dobry, panie Stanisławie. Tak wstępnie wygląda krzesełko. Ponaprawiałem to, co było do naprawy. Od kilku dni kładę warstwa po warstwie taki lakier, który można stosować do malowania mebli czy zabawek dziecięcych. To jest dobry lakier, tak na półmat zrobiłem te krzesełko. Dobry lakier, dlatego że niestety było tutaj sporo ubytków, pęknięć. W związku z tym, że on ma takie właściwości, że jest dość elastyczny, nie jest twardy, wobec tego nawet gdy przyjdzie do ciepłego pomieszczenia w zimę i będzie, powiedzmy, to drewno pracować, to nie będzie takiej tendencji do pękania. Także jest poklejony dobrze. O, potrzebuję jeszcze, wie pan, paru dni. Teraz zostawiam go do poniedziałku, żeby to wszystko się utwardziło, odparowało. O, ten lakier jest fajny, bo jest bezzapachowy. No i jak jeszcze przelecę papierkiem 2,5 tysiąca wodnym, żeby ewentualnie takich pypciów jakichś się pozbyć, czy lekkiego kurzu, który ewentualnie osiadł, to dam znać i w ten czas można umówić odbiór. Pozdrawiam.